To znaczy przygotowaliśmy dwie, dwie części. Jedna część jest część sportowa, gdzie będzie przeprowadzony pokazowy trening, a także pokazowy, pokazowy mecz grupy młodzików. No i część typowo rekreacyjna dla dzieci, typu gry, zabawy i, i wszelkie atrakcje, które właśnie odbywają się na boisku rezerwowym. No, ma to na celu właśnie szkolenie, szkolenie młodzieży, podnoszenia poziomu, jeżeli chodzi o poziom sportowy, sportowy klubu. Robimy to też w celu zachęcenia młodzieży, aby, aby coraz więcej, coraz więcej dzieci trenowało w naszym klubie. Główną, głównym takim założeniem tego, tego dzisiejszego Dnia Dziecka jest też właśnie organizacja naborów do, do, do właśnie grup młodzieżowych. Coraz więcej dzieci chce uprawiać piłkę nożną, szczególnie właśnie tych najmłodszych. Dużą popularnością cieszy się też grupa naborowa, gdzie przychodzą właśnie sześcio-siedmiolatki. Oni jeszcze nie uczestniczą w rozgrywkach ligowych, ale już bawią się z piłką na zasadzie właśnie zabawy i, i bez rywalizacji, może tak powiem. Boiska typu Orlik to bardzo dobry pomysł i właśnie już dzieci, które, które przychodzą do nas, już, już właśnie jakieś umiejętności mają, a my jesteśmy tu po to, żeby, żeby te umiejętności rozwinąć.
Przede wszystkim Soła Oświęcim wyszła z inicjatywą, aby każde dziecko mogło świętować swój Dzień Dziecka tutaj w gronie piłkarzy, trenerów, aby mogli zobaczyć przede wszystkim, jak to jest u nas w klubie Soła Oświęcim, jak się trenuje, jak zorganizowane są wszystkie mecze. Chcieliśmy powołać wszystkie dzieci, aby mogły świętować razem z nami.
Soła ma sponsora generalnego, który widać też wychodzi do dzieci.
Przede wszystkim tak, stawiamy na to, aby każdego uszczęśliwić, szczególnie w takim dniu.
Jak pani ocenia frekwencję?
Myślę, że jest bardzo dobra, pogoda też zaczyna dopisywać i mam nadzieję, że każdy będzie szczęśliwy i zadowolony.
Czy to będzie impreza cykliczna?
Myślę, że tak. Myślę, że Klub Sportowy Soła Oświęcim będzie prowadził co roku Dzień Dziecka i będziemy chcieli, aby każde dziecko świętowało razem z nami. Chcemy przede wszystkim e, podkreślić tutaj nabór najmłodszych dzieci do Soły, więc dlatego też organizacja takich imprez, aby każde dziecko mogło oswoić się przede wszystkim z tym, e, co robi klub sportowy i jakie oferuje e, warunki uczestniczenia.
Jak się dzisiaj bawicie?
Fajnie, fajnie jest.
Co, jakie atrakcje dla was tu zostane, zostały przygotowane?
Dmuchane, e, zamki, domki, kulki, trampolina, kokarda.
Trampoliny.
Gracie w piłkę?
Tak.
Gracie w Sole Oświęcim, czy chcielibyście się tu może zapisać?
Gramy.
W jakiej grupie?
E, młodzikach.
Teraz będzie Euro, komu będziesz kibicował?
Hiszpanii. Polsce. Polsce.
Polsce, no.
Hiszpanii. Polsce. Polska, Hiszpania i Anglia. Biało-czerwone.
Barwą.
Widzę, że jest tu, jest tu pop popcorn, są jakieś atrakcje dla was, też coś do jedzenia.
Jest wata cukrowa, różne inne rzeczy.
Będziecie przyglądali się temu treningowi, który zaraz będzie na płycie głównej?
Sami będziemy grać. Na nim gramy.
Taka impreza jest jak najbardziej na miejscu. No, jest ona organizowana po raz pierwszy. Zobaczymy, jakie to będzie miało przełożenie właśnie na, na nabór. Mam nadzieję, że, że poprzez taką imprezę przyjdzie dosyć, dosyć dużo właśnie młodych, zdolnych zawodników, którzy później, w późniejszym czasie, po tak zwanym oszlifowaniu, no myślę, że, że przydadzą się w zespole juniorskim. No tutaj trzeba powiedzieć, że no, zróżnicowany jest ten, ten stan umiejętności. No, no zobaczymy, no miejmy nadzieję, że, że, że te zbliżające się Euro u nas jeszcze bardziej po prostu natchnie tych młodych ludzi, młodych zawodników do tego, żeby, żeby jednak uprawiali tą piękną dyscyplinę, jaką jest piłka nożna. No i miejmy nadzieję, że, że z Soły Oświęcim w przyszłości wyjdzie jakiś reprezentant.